A cię zaraz puknę, jak będziesz chciała. Czego?
Ulepimy dziś bałwana.
Czy ty znowu masz gorączkę? Chcesz, to ci pokażę. Jak się wsadza w ziemię marchewę. Ile ja mam to razy powtarzać? Nie będzie żadnego bałwana, ty Franco mała!
No chodź, zrobimy to.
Nie!
Albo zrobimy coś innego.
W sumie masz rację. Jest tyle ciekawych zabaw. Może pobawimy się w węża?
Naprawdę?
Nie, na niby.
A co mam robić?
Spierdalaj!
No to cześć. Otwierać komornik.
Odejdź stąd, bo psem poszczuję. A nie, nie poszczuję, bo mi psa zabrali tydzień temu.
Żartowałam, to ja Ania.
Zaraz, zaraz. Co?
Gówno.
Dobra, udam, że tego nie słyszałem. Ulepimy dziś
By co? Pomogę ci, bałwa.
barana! Ba bałwana chciałem powiedzieć.
To się je. I to tak zdrowo.
O! Kto, kto tam?
Czy pójdziemy dziś na blanta?
Jak zaraz matce powiem, to będziesz miała franta, a nie blanta.
No chodź, zjaramy się.
Anka, liczę do trzech i cię tu nie ma. Jasne? Ja mam ważniejsze sprawy na głowie.
Tak dawno nie paliłam go.
Raz.
Nie chowaj się.
Dwa.
Widzę cebulę na twojej skarpecie.
No i... Co?
Ale smród.